Bombowa T V P. Słuchajcie, eksplozja w pytaniu na śniadanie zaskoczyła prowadzących. Nie róbcie tego w domu. Plejada nam y, tutaj y, donosi, że po, y, do niecodziennej sytuacji doszło w poniedziałkowym wydaniu Pytanie na śniadanie. Podczas rozmowy na temat tego, których produktów nie należy podgrzewać w mikrofalówce, nastąpiła eksplozja! O tym, że w programach na żywo można spodziewać się niespodziewanego... Bo... O tym, że programy na żywo są na żywo, nie wiedział nikt, kto nie widział programu na żywo. Nie, nie dam rady. Przechodzę do następnego akapitu. Tym razem w pytaniu na śniadanie doszło do eksplozji, choć wszystko od początku do końca było pod kontrolą... Pod kontrolą gości, którzy pojawili się w programie. Ida Nowakowska i Tomasz Wolny nie kryli swojego zaskoczenia tym, co się stało. Dobra, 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 dobra. Powtarzają oczywiście tysiąc razy artykuł. A, cytacik. Chcemy rabanu, żeby coś wybuchło w tej mikrofalówce. Co oni mają w głowie? Dobra, goście i prowadzący postanowili włożyć do mikrofalówki surowe jajko, aby przekonać... Aby pokazać, przepraszam, co może się stać, jeśli postanowimy ugotować jajko w ten sposób. Eksperci, którzy pojawili się w studiu Pytania na śniadanie, uprzedzili, że dojdzie do eksplozji. Im więcej wody w produkcie, tym szybciej następuje podgrzanie. Zauważyli. Zauważyli wodę w jajku. To też jest osiągnięcie. Choć prowadzący spodziewali się wybuchu, efekt ich zaskoczył. Eksplozja była wyjątkowo głośna, nie mamy materiału wideo, a po otwarciu mikrofalówki z jajka zostały tylko okruszki. Pokaż Państwu. Proszę bardzo. Tak wyglądała mikrofalówka. Nie wkłada się, nie wybucha się. Bo... Co trzeba mieć w głowie? Co tam się w ogóle dzieje? Yy, mm, ktoś z nich, prowadzący, skomentował, że to jest... Co? To nie jest delikatne. Kto to pisał? Plejada. Yy, zatrudnij się w Plejadzie i bierz randomowe cytaty z ludzi, wpieprz je do artykułu, może nikt się nie skapnie, że to nie ma sensu.
E, w każdym razie, y, no i, i, i tyle, i koniec newsa. News był w Plejadzie o tym, że wybuchło jajo w mikrofalówce w pytaniu na śniadanie. Ja słyszałam, że tam ostatnio Kurski już nie jest prezesem, on teraz będzie zarabiał jeszcze większe pieniądze w jakimś banku. Ja się zastanawiam, czy yy, Macierewicz nie został po prostu prezesem T V P? On się zajmuje wybuchami. Jakieś puszki, jakieś parówki wysadzał, żeby udowodnić jakieś swoje teorie. Poszły na to państwa pieniądze, państwowe pieniądze, podatników pieniądze. Dużo pieniądze poszło. Eee, dużo pieniądze poszło też na T V P. Umówmy się, dwa miliardy produkcja?
W tym roku dwa przecinek siedem osiem.
Jak? Dru- drugi raz?
Prawie trzy. Prawie, no inflacja.
To zaraz... To oni se tak... To nie, że jednorazowo, oni tak rokrocznie im...
Co roku więcej. Teraz prawie trzy.
No, to ja jestem...
Widać efekty.
Tak, jasne. Te efekty pokażemy Państwu za moment, ponieważ w Klanie... Pokaż, pokaż fakt, pokaż fakt, pokaż Państwu fakt. Ponieważ w Klanie, w T V P również, jakby taka musi być po prostu sytuacja yy, wybuchowa, bo yy, rozrywka musi, dosłowna, rozrywa po prostu. Yy, w Klanie, słuchajcie, naprawdę yy, nie żartuję, jak tutaj jest napisane, yy, meteoryt rąbnie w dom Lubiczów. On już chyba nawet rąbnął. Ja mam z tego materiał. Pokażmy Państwu materiał. Drodzy Państwo, naprawdę Państwo się trzymają, bo to trzeba mieć mocne nerwy.
Ziółka i też się kładę spać.
To dobranoc.
Dobranoc.
Ja się nie odzywam.
Co to było?
Nie mam pojęcia.
Jakby coś nas walnęło. Ale co? Chyba w dach nad apteką.
Elu, z, zapal latarkę w telefonie.
Ja się muszę uspokoić.
O, tak, tutaj, tutaj, tutaj.
Jacy przygotowani, palatarka. Zobacz. Z telefonu. Przygotowana. I świecą na ten meteoryt. I teraz efekty specjalne, ja kocham.
Czujesz? Coś pali się?
Mhm. I szyba. Tak o! Poszło! Woo! Yy, no. Yy, weź, weź już, weź, bo ja już kończę tego newsa, nie chcę już tego widzieć. Yy.